Czemu Volibear robi Barona? Czemu Volibear robi Barona? Co jest grane? Ten typ to N P C-ek! On widzi tylko Barona! Ja jestem w szoku! Ja jestem w szoku! Dobra, gramy giereczkę. Zapraszam. Yy, kogo my tu mamy? Jakieś... Caps! Gierka z Capsem! I mój ziomek na Dravenie? Widzu, zostaw subika. Znaczy go nie znam, ale gra Dravenem, więc y, to mój ziomek, mój ziomek. Trymbi? Co Trymbi? Trash to Trymbi, czy co? Revines, Akonoha, Velia. Ej, mi się wydaje, że... Nie wiem, kim jest. Szybka okejka. A, to Trymbi! Tak? A on ma tą emotkę. Strawberry Swake. Co to znaczy? Zna ktoś tu francuski? Stra Strawberry Swake. T F Blade na topie? Serio? Ja pierdolę, same gwiazdy w drużynie. Caps, T F Blade, na dżungli Jankos, a na A D Carry HansSama. To jest HansSama na drugim koncie, nie? W końcu, kurwa, high elo gra. No i to jest team. Jazda, let's go, bro. Discord z Trymbim? Ale... Ale Trymbi jest w enemy, czy co? To ja nie pójdę z nim na tego. O, ja pierdolę, nie notuj. E, ta Caitlyn, nie wiem kto to. Aczkolwiek... Ja pierdolę! To było tak chujowe.
You have slain an enemy. You have been slain.
A czemu ja się wyjebałem? Ale jestem gównem. Thresh może być na midzie, mam nadzieję, że nie zginie. Mamy, mamy, mamy Fliza. Kojarzycie gościa? Nie dalej jest w botside, musimy uważać. Ona ma jeden potion, my też mamy jeden potion, mamy buta, więc możemy dogonić. Eee... Volibear w botside, bot bez summonerów, nie, Thresh ma flasha. O. Q mi się nie skastowało, Q mi się nie skastowało, a ta Nidalee była martwa! Dobra, Worf, zanotuj, dobra śmierć, jedna z lepszych, szkoda, że asysty nie mam. What? What is my Draven doing? What is my Draven doing? Ten gościu mi traduje! Skurwysyn! I czemu, czemu Volibear poszedł kurwa naokoło? Zam... A idź pan w chuj! Trzeba zajebać expo po cichaczu teraz. No kurwa, nie dosięgam. Szajse. No ogólnie... Aha, dobra, bot jest doomed. Nie da się grać już? No daj trochę expa, Caps, ile będziesz doił?
Dobra, git. Troszeczkę podjebane, mam trójkę. Chyba Nidalee, Nidalee w topie. Garen jest martwy, potrzebujemy pomocy. Volibear woli wziąć Drake'a, zamiast zabić ich botlane z jakiegoś powodu, mimo że Caitlyn ma trzysta shutdowna. Czwarty level, stoją mu trzy kampy, a on robi Drake'a. Normalnie, kurwa, robi Drake'a. Kumasz to? Mój Draven ginie w międzyczasie, bo nie umie wystać na linii. To jest Wind Raider jebany, Wind Raider, Wind Raider. Normalnie, master, master tier A D carry, master tier A D carry. <laughs> Siema, Trymbi. O. O, przeżyłem. Nie! Level up, elegancko. No, a ty powiesz co, że ja miałem szczęście, ta? Ja ci powiem, no, calculated, chuj ci w dupę. Thresh ma Hexflasha, więc gramy drugą stroną, zanotuj. Thresha wolę zrespektować. Ogólnie jest giga przypał, powinienem cofnąć, udaję recalla, bo tu jest Nidalee, nie da się grać. Jeszcze zwastowałem pięćdziesiąt many, bo rzuciłem Q jak debil. Ja powinienem cofnąć, ale w porządku, mamy golemy, to jest worth akurat. Jaka jest szansa, że Nidalee będzie rzucała Spira z pizdy? Ja udaję, że podchodzę. Oni nie mają info w, w Oliverze raczej, nie? Więc możemy grać też fake presją, ale... Możemy grać fake presją, co my kurwa, nic nie możemy. Tu też, to, no, no nie powinien tak wychodzić, bo zaraz dostanie
Enemy rampage.
Erkę, ale ja się wyjebałem.
Enemy double kill.
Ja jestem wintradowany, przecież to jest, to, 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 coś boosted jest, kurwa. Mogłem się schować za wieżę? Mogłem flashnąć bez kitu. Dobra, ja tu, ja tu tylko driftem omijam biedę. Chciałem ukraść expo, ale się nie udało. Nie chce mi się tego niszczyć. Thresh tu będzie. Chodź do mnie, brachu. Chyba go widzieli. E, cały kraken do kurwa młotka, rozumiesz? Przecież czemu ja dostałem takiego zjeba na A D? No przysięgam, że wolałbym, wolałbym być dymany w dupę, niż dostać takie gówno. A ja go kurwa, a ja go kurwa szanowałem. Ja powiedziałem, że to mój brat. Gościu normalnie kurwa first pikuje Dravena, myśli, ale ma jaja, to musi być jakiś HansSama kurwa, albo ktoś inny. A normalnie gościu kurwa ma master tiera i jest nieudacznikiem. No przecież on nawet kurwa nie ma skina, no.
Double kill.
Ja wygram tą grę z Jaxem, ale... Ja, ja wygram tą grę z Jaxem, ale on ma Hexflasha. Chuj, no... No... Ech. Ach, chcę podejść pod to.
No i znowu idzie mi Hex Flashe, kurwa, rzucać? Ale się gra, ale się gra. On poszedł, on nie kliknął B, tylko poszedł, kurwa, z buta? O, chyba ktoś nie ma flesza! Trymbi! A czemu on... I co, on już wraca, kurwa, do lasu? I on, on już wraca do lasu? Już biegnie w topa? A co? A co tutaj z T dwa? No dobra, ja obronię, nie ma problemu. Ten Volibear, kurwa, to pa. Przychodzi i odchodzi, nie? One przychodzą i odchodzą stale. Ja, ja mam większe value niż ten Draven teraz. Gość jest takim jełdolem, więc dzisiejszy temat lekcji, jak grać z nieudacznikiem na A D, wersja versus pro. Zanotuj. Ogólnie już y, na szczęście wzięli turret, jest po laning phase, więc teraz mogę spierdalać. Bierzesz łyczka y, nowego monsterka cytrusowego, jeden z lepszych i wychodzisz mida. Dzięki bardzo za
Ally has been slain.
asystkę.
Killing spree.
Draven na pewno nie win trade'uje, na, na sto procent we are not win trading. No, więc ogólnie tak, chcesz łapać golda i expo, nie? Ale z daleka od Dravena, on będzie ginął, bo jest kurwa zjebem, ale ty będziesz rósł w siłę, wiesz, o co chodzi? To tak jakbyś z laseczką zerwał i ona dalej będzie dziwką, nie? Ona dalej będzie się kurwić. Ale ty zrobisz improve, pójdziesz do przodu, nie wiem, pójdziesz na siłkę, wbijesz większą rangę, ty zrobisz improve. A ona będzie kurwą. What? What am I kurwa seeing? What am I seeing? What am I seeing? What am I seeing? Udyr O T P na Volibearze! Ale przynajmniej mam item. Ale to dobro, I don't know. Jak to jest być top jeden E U W? Nie wiem. Nie mam, skąd mam wiedzieć?
D O T K cztery C P trzy R Just Subscribe.
Dobra, Shurelia na jedynce. Ogólnie wydaje mi się, że możemy to wygrać. Musimy, musimy grać crossmap. No, siema, Garenowy.
An enemy has been slain.
Hmm. Nie dorwał go? O, no powiem wam tak, no Dream Team to to kurwa nie jest. Den y, Syge Kamel na Volibearze i kurwa Dybynuichi W cztery U trzy dwa na Dravenie. On bombę ma, on bombę ma. On, on chce wygrać, ja myślałem, że on win trade'uje, no on po prostu jest chujowy. Ale ja nie wiem, jak my zdejmujemy Azira, nie? Ja nie wiem, nie wiem, ciężka, ta gra będzie w chuj ciężka, bo Azir takie value będzie miał. O P Champ. Zanotuj, Azir Giga O P. To T F Blade bez kitu jest na Jaxie? Mówi, że patrzeć nie może, jak ty grasz? Tak szczerze, to spodziewałem się, że on będzie pierwszym z tych Zena playerów, z którym będę grał. Bo podejrzewam, że ta reszta z typu Tyler czy, czy ten Hecarim, jak on miał?
To low elo będą stakować. Mm. A ty, ja T F Blade'a lubię w chuj. Jesteśmy w stanie wygrać. Ja i mój ziomeczek T F Blade. Hmm. What are you doing? What are you doing? Idę do mojego ziomeczka Jaxa. Ta Caitlyn ma dziewięć jeden, trzy itemy, ale jak usiądziemy... Jak usiądziemy na nią... No, a chuj, usiąść to ja mogę na chuja z taką drużyną. O. Nie wiem. Nie wiem. Okej. Okej. T F Blade jest taki dobry przecież. Ja nie widziałem LeBlanc tu. Myślałem, myślałem, że to będzie giga chujowe, bo erki nie miałem. Ty jaki kurwa speedrun? No co on taki szybki build? Skurwysyn jest szybki na tym Garenie. Kto, za, kto dostał shutdowna? LeBlanc, LeBlanc dostała, to y, Caps, Caps dostał shutdowna z Caitlyn. This is winnable. This is winnable, zanotuj. Giga free gra. O kurwa, żeby pokory tylko nie zabrakło. But, but it's okay, but it's okay. Jak będę miał R K, to te walki będą giga łatwe, bo oni mają Nidale, czyli useless championa, a my mamy Jax Lulu, czyli dwa najbardziej broken championy w tej grze. No! Nice! Nice! Huge! Huge! Nie możemy. Ale dostał bombę, kurwa. Będzie giera, będzie giera. No musimy wejść. Czemu Volibear robi Barona? Czemu Volibear robi Barona? Co jest grane? Ten typ to N P C-ek. On widzi tylko Barona. Ja jestem w szoku. Ja jestem w szoku. dziewięć K H P, jedna osoba na Baronie, wszyscy sturnowali, a on kurwa robi Barona. Dobrze, że mam team fakerów, ja pierdolę. Dobrze, że mój Jax i LeBlanc to totalne maszyny. Bestie, bestie, kurwa. No, zrobiony objective, teraz można zabić. No i widzisz, A D carry rola, gościu miał dziewięć zero, trzy itemy, a może najwyżej opierdolić pałeczkę. Z połykiem, kurwa. A D carry roll?
Nie wiem. Fajna jest ta gra, bo jest skillowa, ale nie podoba mi się, bo najbardziej co enjoyuję w League of Legends, zanotuj, najbardziej co jest enjoyujące w League of Legends, to jest laning phase. Chyba że jesteś dżunglerem, to ja nie wiem, co ty enjoyujesz, kurwa, bicie kampów. Ale jeżeli laning phase jest najbardziej enjoyujący dla mnie, nie enjoyowałem, bo mam gówno na D. Kto tu może być? Azir. It's fine, it's fine. Mamy o wiele lepsze czempiony. Problem jest taki, że ta kurwa ma koronę i Frozen Hearta składa. I nie wiem, czy go jebniemy, ale Jax i tak ma obrażenia, bo bije pół A P. Chciałbym, żeby LeBlanc z nami była chyba i coś, coś byśmy przypołkowali. Dobra, nice, spalił. A co ty kurwa robisz? Nice. Nie mogę mu dawać lethal tempo stakować, ha? Ja pierdolę, tak, taką drużynę fakerów mam. Zjebałem Erkę, ale się obsrałem trochę. Uważaj, brachu. O. Eleganckie poli! Ja i mój ziomeczek Jaximus. Chyba skończymy. Da się go kurwa dorwać? No po jak biegnie! Demacja! Jebać! O! Ale znikła. Ta Caitlyn miała dziesięć zero albo dziesięć jeden i skończyła dziesięć sześć. A D carry role, bro. Nic nie znaczy. Tak jak ja miałem tego Dravena, nie udola, a i tak wygrałem. Bo najważniejsza jest przyjaźń i serce.
Krystian Toja podkreślenie just subscribe.
Zanotuj, to będzie na sprawdzianie. Dzięki, Maniek i Krystian. Elegancko, thank you for the honor. jeden v dziewięć maszyna Lulu. Trymbi bez... To był serio Trymbi? E, jaki ma Trymbi nick? Ta!